System grzewczy w przytulisku jest przestarzały. Każde uruchomienie pieca to dym i pył, który osadza się na oknach i praniu pobliskich bloków.
Nasz system grzewczy, który mamy, korzystamy, którego korzystamy do tej pory, no jest przestarzałym systemem. Wprawdzie na ten moment spełniamy wszelkie normy, jednak jest to, opalamy węglem. Węgiel poprzez spalanie wydobywa niesamowity dym. Jest to przestarzały system.
Prośba o wsparcie inwestycji pojawiła się na portalu zrzutka kropka p l koło dwóch tygodni temu. Powoli, ale systematycznie kwota wzrasta. Fundacja otrzyma aż osiemdziesiąt procent dofinansowania zewnętrznego.
Przede wszystkim udało nam się pozyskać osiemdziesiąt procent kosztów całej inwestycji ze środków P F R O N. Również wspomogli nas M P W I K, Nadleśnictwo w, w Lubinie, no i tak jak mówimy, indywidualne wpłaty naszych darczyńców. Na początku były to takie indywidualne, drobne wpłaty tak naprawdę od naszych najbliższych znajomych. Teraz faktycznie się troszeczkę to zmieniło. Myślę, że tutaj rozpowszechnianie informacji, udostępnianie informacji o naszej zrzutce działa cuda.
Fundacja ma również drugi budynek dla swoich podopiecznych na Starym Lubinie. Tutaj z kolei trzeba wymienić płot, bo stary lata świetności dawno ma za sobą. Chodzi również o bezpieczeństwo podopiecznych.
Cały koszt inwestycji planujemy w granicach stu tysięcy, to jest taki maks. Około siedemdziesiąt tysięcy planujemy na przeorganizowanie ogrodzenia w budynku oraz dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy na, na wymianę pieca z całym oprzyrządowaniem, z całą usługą wymiany, która również jest bardzo kosztowna.
Każdy chętny może wpłacać pieniądze na konto z dopiskiem darowizna. W W T Z Przytulisko jest czterdzieści miejsc dla osób z niepełnosprawnością intelektualną znaczną i umiarkowaną, w świetlicy terapeutycznej natomiast szesnaście.